Wynik pięć do jednego pokazuje, że to był, powiedzmy, jednostronny mecz, ale czy faktycznie tak było?
No, wydaje mi się, że zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. pięć jeden. E, gdzieś te bramki w takim odpowiednim czasie padały ciągle, bo gdzieś tam e, tydzień temu fajny mecz z Kotwicą, tak? Jedziemy do, do przeciwnika, który tak naprawdę jest gdzieś tam no, jednym z głównych faworytów do awansu do drugiej ligi, no i mecz się, mecz się układa, tak? Rozgrywamy go bardzo mądrze, tak? E, gdzieś tam w, z dużą agresją, szybkim doskokiem do piłki wygrywamy, a dzisiaj e, no rzeczywiście niby pięć jeden, tak? E, każdy by powiedział, że no pewniaczek tak naprawdę i, i nie ma co zbierać, ale tak nie było. No, gdzieś tam e, pierwsza połowa dla mnie no, do, do zapomnienia. Całkowicie, e, jeśli chodzi o tempo gry, no też warunki nie sprzyjały, no ciężko się gra przy tak wie-, wiejącym wietrze, no ale do zapomnienia, tak jak mówię, tempo gry bardzo słabe. E...
Ta bramka na trzy do jednego, trzy do jednego chyba była kluczowa, bo ona już tak naprawdę rozstrzygnęła losy meczu.
Tak, dlatego mówię, że padały one w odpowiedniej, odpowiednim tak naprawdę momencie, tak, bo czy ta moja pierwsza bramka, e, czy potem ta druga tak naprawdę jak zaraz, zaraz po starcie e, drugiej połowy, no złapali kontakt dosyć szybko i uwierzyli, e, nacisnęli, zaraz właśnie wpadła trzecia, tak? I tak jak tutaj pan powiedział, ta trzecia też była w odpowiednim momencie, dała takiego trochę spokoju, też G K S już troszeczkę gdzieś tak stracił troszeczkę wiarę, że coś tutaj się uda wywieźć, no i czwarta, piąta już była konsekwencją tego, że no coś jeszcze chcieli zrobić, tak? Chcieli jeszcze gdzieś tam złapać tą drugą bramkę i powalczyć jeszcze gdzieś tam o urwanie nam punktów.